Fantastyczny Meshtastic. Wiele z osób oglądających moje filmy pyta, co to jest Meshtastic. I zapewne taki materiał nagram, bo był to błąd, że tego nie zrobiłem wcześniej. Dziś jednak dla zainteresowanych tematem chciałbym przedstawić Wam tworzony już od jakiegoś czasu nowy graficzny interfejs Meshtastica, przeznaczony na kilka wybranych urządzeń typu LoRa. Jego tajemnicze oznaczenie to UI i każdy, kto posiada urządzenie typu T-deck, może je wypróbować. W opisie pod filmem zamieszczam link oraz stronę, dzięki której można go wgrać do urządzenia. Zapraszam. Cześć moi drodzy, w te środowe popołudnie. Trochę dzisiaj nietypowo, ale też dlatego, że mam nietypową niespodziankę, a mianowicie takiego oto nowego Meshtastica graficznego, jak widać. I chciałbym dzisiaj go Wam lekko zaprezentować. Przenieśmy się tutaj na tą kamerkę podręczną, gdzie możemy zobaczyć, jak to wygląda. Mamy tutaj podstawowy interfejs. Oczywiście ten mój model Meshtastica to jest T-deck i na razie na ten model to, że tak powiem, oprogramowanie jest szykowane. Jest to po prostu nic innego jak nowa wersja Meshtastica, która jest, że tak powiem, w wersji swojej graficznej, rozszerzonej i no, nie ukrywając, łatwiejszej do obsługi. Co tu mamy? Tu mamy podstawowe menu, czyli takie informacje, które są wyświetlane na każdym jednym standardowym urządzeniu typu Meshtastic, czyli LoRa działająca w tej oto właśnie sieci. Tu jak widzicie mam swojego Baomesha, gdzie przeskakując tym przyciskiem będę wyświetlał mniej więcej podobne informacje, czyli stan naładowania baterii, akurat tu jest gdzie indziej. No ale te podstawowe informacje, które wyświetlają się na tym małym wyświetlaczu we wszystkich innych urządzeniach typu LoRa, no to na pierwszym ekranie mamy je tutaj w formie takiej graficznej, czyli czy mamy wiadomości, czy ile nodów jest aktywnych, tutaj jest jeszcze położenie. W tej wersji muszę Wam powiedzieć, że to jest wersja pokazowa, nie jest to wersja urządzenia do pewnych testów sprawności całości tego oprogramowania, ponieważ połowa tych funkcji tutaj jeszcze nadal nie działa. Jest to po prostu taka pokazówa na dzień dzisiejszy. Prace chyba trwają no już któryś miesiąc rzędu. Śledzę ten temat od mniej więcej czerwca. W następnym podpunkcie mamy widoczne tutaj nasze nody. No to wszystkie akurat te, które tutaj się znajdują, to są nody z mojego domu. Czy coś tutaj jest w tym menu? No, klikając bezpośrednio na noda możemy wysłać wiadomość, co no też jest, że tak powiem, ułatwieniem w stosunku do tego, jak to działało na wersji Meshtastica, który na T-Decka jest, no to jest tutaj to ułatwienie jest stosunkowo duże. Tutaj mamy grupę kanałów bądź nazwy naszych kanałów, no to wiadomo, takich ustawień zrobić nie mogliśmy z poziomu tego standardowego Meshtastica. Tutaj jest to możliwe i ta funkcja tutaj oczywiście działa. Tu mamy nasze aktywne czaty. Ciekawostką jest to, że po uruchomieniu teraz, oczywiście jest to, tak jak mówię, cały czas wersja próbna, po uruchomieniu te poprzednie czaty znikają. Także prawdopodobnie no, jest to jeszcze w dużej mierze niedopracowane. Kolejnym podpunktem jest oczywiście mapa lokalizacji złapanych przez nas nodów. Tutaj też to nie działa, jakbyśmy nie próbowali obrócić tej mapy. Ma to być w takiej formie jak prezentacja na Google Earth, czy coś w tym stylu, że będziemy widzieć nasze nody z tym po prostu punkcikiem, z tą pineską, a tym globem będzie można obracać. Nie wiem, na ile to się twórcom uda. Trzeba pamiętać, że T-Deck też ma swoje ograniczenia. Aczkolwiek wgrywając do niego jakieś inne oprogramowanie, które są przeznaczone w formie wizualnej na niego, no on sobie tam stosunkowo dobrze radzi. No i teraz całkiem, całkiem nowością, jaką jest tutaj w tym interfejsie, jest zakładka ustawień. Tutaj z poziomu samego urządzenia, nie musząc wchodzić do telefonu, możemy zrobić bardzo dużo. Zmienić naszą nazwę, zmienić <clears throat> region naszych częstotliwości, możemy zmienić kanał, rolę, jaką pełni nasze urządzenie, czy klient, czy router klient, czy będzie to szereg całych innych. Oczywiście tutaj są one wpisane tak samo jak w aplikacji, którą mamy na telefon. Jest ich dużo mniej. Nie wiem, czy to zostanie rozszerzone, czy nie. W każdym razie czekamy na tą gotową wersję. Wtedy będziemy wiedzieć na pewno, jakie jeszcze dodatkowe funkcje w tym menu będą mogły dojść. Mamy tutaj czas podświetlania ekranu, jego jasność, kalibrację dotyku, bo pamiętać trzeba, że ten ekran jest dotykowy, wybór języka. Jeśli ta wersja rzeczywiście wejdzie do użytku, prawdopodobnie też będzie można dodać język polski w przyszłości. Nie wymaga to jakichś stosunkowo dużego wysiłku, a na pewno dla niektórych z Was się przyda. Tu mamy reset oraz oczywiście wyłączenie bądź też reset. I ciekawostką, ostatnią, najważniejszą w tym oprogramowaniu jest zakładka narzędzi. No, tutaj to mnie troszeczkę zaskoczyło. Mamy coś takiego jak Mesh Detector. Niestety to nie działa. Nie wiem jeszcze, co takiego mają na myśli twórcy tego oprogramowania, co tutaj się będzie kryło. Na pewno działa Signal Meter. Może za dużo powiedziałem. Jest on w formie wizualnej przygotowany do uruchomienia, jednak w tej wersji przeddeweloperskiej jeszcze nie jest uruchomiony. No ale na pewno będzie to fajne urządzenie, które w jakimś stopniu będzie pokazywało siłę tego sygnału. Nie można tego zrobić w tego typu lorkach. Często, gęsto widzimy, tu mamy ten oto wskaźnik, tu mamy to odniesienie do tego sygnału. No ale wiecie, jak to działa. Czasem złapiemy lorkę na 10 minut i gdzieś tam pokazywał, że był sygnał, ale już go nie ma, jest zero. A tutaj możemy wizualnie widzieć, gdzie ten sygnał rzeczywiście w terenie jest. Idąc, podróżując, w którym miejscu jego wartości rosną. O ile w ten sposób będzie to działało. Następnym jest tutaj jest to pokazywanie tej ścieżki wiadomości, oj, przepraszam, ścieżki wiadomości, która, że tak powiem, jest umieszczona w naszych wiadomościach, czyli teraz na przykład jakbym wysłał wiadomość z tego jednego mojego urządzenia na to, to mogę prześledzić. No tylko że na tym telefonie podpięte mam akurat urządzenie, które jest na zewnątrz zawieszone po sieci. No i mogę Wam to zaprezentować, wysłać wiadomość testową i tutaj od razu się to pokazuje. I teraz klikając na ten skaner, że tak powiem, śledzenie tej ścieżki, jaką pokonuje ta wiadomość, przez jakie nody przeskakiwała, no to mamy teraz odpowiedź. To samo można zrobić w telefonie, tylko ta opcja nie zawsze działa. I prawdopodobnie tutaj też nie zawsze będzie dobrze pokazywało to położenie, ale jestem ciekawy, jak finalnie produkt ten będzie działał. No i ostatnią zakładką w tych narzędziach jest ta zakładka tych sąsiadów. Ona też nie działa. Prawdopodobnie jeszcze ta opcja nie jest uruchomiona. Zastanawia też wiele innych rzeczy, które nie funkcjonują tak, jak powinny. A mianowicie choćby taka no, dziwna sprawa, jak wychodzić z menu. Normalnie mamy na klawiaturze przycisk Escape i możemy wyjść. Oj, zamiast wysłałem test. Test. To urządzenie jest funkcjonalne. Jak widać, ono dostarcza te informacje. Także sam Meshtastic teraz już funkcjonuje. Problemem jest tutaj na pewno brak możliwości ustawienia Wi-Fi tego urządzenia z poziomu tego menu. Nie da się tego zrobić. Trzeba połączyć urządzenie za pomocą, trzeba połączyć je za pomocą kabla. To samo na dzień dzisiejszy nie ma takiej możliwości, żeby się połączyć z tym urządzeniem poprzez Bluetooth. Kiedy wejdzie finalna wersja tego oprogramowania? No bardzo jestem ciekawy. Nie mam jeszcze takiej informacji. Cały czas śledzę te forum, czytam, co tam jest już nowego dodane do tego. Ale mam nadzieję, że do końca roku takiego T-Decka będę mógł używać już z tym oprogramowaniem No bo umówmy się, jest to dużo przyjemniejsze, kiedy nie musimy wyciągać telefonu, a takie urządzenie umożliwia nam nie tylko prostą komunikację, ale też ten interfejs graficzny przemawia do takiego zwykłego zjadacza chleba, jest dużo bardziej atrakcyjniejszy dla odbiorcy niż taki oto wyświetlacz. To wszystko na dzisiaj. Dzięki, do zobaczenia w poniedziałek oraz oczywiście w jakimś krótkim filmiku w sobotę, który jak zawsze po wakacjach już będzie wchodził, a ciąg tego to się wjeżdża. Do usłyszenia, hej! Przypominam Wam także o innych filmach na kanale, o lajkowaniu, o subskrypcji i wsparciu małą kawą. Do usłyszenia, do zobaczenia i bez odbioru.